Witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Don't Starve. Ja jestem MRM, a tutaj mamy przed nami kolejny dzień, piękny dzień, 37 dzień naszej tej wyspie, czyli znaczy, że wielkimi krokami zbliżamy się nawet do przekroczenia dwumety naszego pierwszego sezonu, czyli 21, 21 dni, czyli dwumeta byłoby 42. Tak, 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 jest fajnie, przyjemnie i znowu wyruszamy naszą postacią Willow, która jest naprawdę lubi ogień, tylko niestety ten ogień w niedałym odcinku nas po prostu zgubił. Jeżeli nie oglądaliście go, to z chęcią zapraszam do obejrzenia. Mamy kamień, jak jest, jak fajnie, jak fajnie, nie wiedziałem, że jeszcze kamień mamy. No tylko kilofie, mój kochany, nie zawieź mnie, dziękuję. Mamy kamień, czyli jest git, jest git, mamy kamień, a nie mamy miejsca na złoto. Co możemy zjeść? Jeść. Jest Willow, wiem, że jem surową wersję tych rzeczy, że daje mniej, ale ja nie mam niestety teraz czasu na przyrządzanie i nie mam jeszcze ogniska nawet, a rozpalać w takim lesie ognisko to byłoby samobójstwo, więc wiecie, ale może wyruszymy do naszych świnek kochanych, aby oddać władcy tego oto plemienia następną rzecz. I mamy jedną mandragorę, którą zjemy w ostatniej chwili, tak mówiąc. Jeden śpiwór, czyli możemy się przespać. I tak, złoto. Złoto nam da pewnie ten kochany nasz świniaczek, który dał nam już dużo złota w niebyłym odcinku niedawnym. Ale to się spaliło. Dał nam dużo złota, więc mam nadzieję, że teraz też dam sporo. Mam tutaj pan amulecik, mam dużo życia, dużo walk, już nawet kolejną walkę przeżyliśmy. Pomyślcie, że ja walczę, ja walczę, ja naprawdę się boję. O, mam tu jeszcze jedno złoto, które nie zauważyłem, ale teraz zobaczcie, teraz będzie idealny widok. Ta da da da. No i jakie to jest miłe, że uczyliśmy tą świnkę tak bardzo, że da nam aż tyle złota. Mamy bardzo dużo złota. Teraz tak, co mnie martwi? Muszę iść teraz, będę musiał iść na nasionka. Nasionka dają bardzo mało. No, dają bardzo mało, ale można je bardzo szybko zjeść, to jest bonus. Co możemy zjeść kwiaty, ale kwiatów się nie będzie jeść. To się mija z celem, jak wiecie.
Ale co mnie tu jeszcze będę chciał stworzyć? Będę musiał po prostu bardziej się... Muszę znaleźć następną wyspę, na której będzie po prostu to wyspa rodowa, czyli wyspa trawy i spokoju i wszystkiego co piękne, a nie wyspa puszczy. Bo ja puszczy nie lubię. Ale jak teraz jesteśmy tutaj, to mówiąc szczerze, możemy wydobyć coś jeszcze, co można zjeść. A to możemy... O, idzie pająki, idą pająki, idą pająki. Świnki do boju, świnki do boju. Tun, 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 tun. Mam je dwa, pies, jest, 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 jest. No i to jest prawdziwa walka, to są prawdziwi wojownicy, a nie jak ty, taki gruby bekonie. Tak, a nawet, no, nie przyjdziesz na odchudzanie, ja cię znam. To jest taki fajny, duży bekonik. Się ogólnie najbardziej ciekawe, czy jeżeli kiedyś wprowadzono do tej gry, takiego, przypuśćmy, jakby się go dało zabić, czy z niego by wypadało chyba 20 mięsa, czy 30 nawet? I to jest moje pytanie. Dobra. I tak, mamy tutaj nasz mózg rośnie, czyli znaczy, że nasza postać jest coraz mądrzejsza, tylko i tak to się zatrzymuje na stół. Też ciekawe, czy ostatnia postać dodana o najbliższej aktualizacji 29 stycznia, to jeszcze poprzedniej aktualizacji już nawet, nie pierwszej, była to postać, która miała po prostu, jakby to nazwać, potrafiła robić prototypy różnych nowych rzeczy, czy pytanie, na jakiej teraz to będzie działać zasadzie, jak teraz każdy robi prototyp jakiejś rzeczy, bo przecież to, ja to wywnioskowuję, jak tam pisało wcześniej, że teraz ze wszystkiego robimy prototypy, więc trochę to jest mniej jasne dla mnie, ale mam 18 kupy, jest git. Akurat ona potrzebuje jedzenia. Rozumiem cię. Rozumiem cię i też chcę jeść. Jeszcze śniadanie nawet nie jadłem, wiecie. Kolejny odcinek. Na głodzie. Na głodzie. I taki to był piękny, taka piękna osada była, wszystko się spaliło. Mój pech. Ale tak samo musimy to wszystko podkrywać, czyli skrzynkę, drewniany mur, deski, cutstone <laughs> nawet musimy odkryć. Mamy, mówiąc szczerze, mamy idealną ilość tego materiałów na... Mówiąc szczerze, dobra, trzeba rozpalić ogień. Co można na ogień dać? Oczywiście linę. Jedna lina i do ognia. Ha, ha, ha. Dobra. I tak, teraz tak, tym możemy unawozić to, czyli jest git, jest gicior, jak to się mówi. Tak, to możemy ugotować ze chęcią. Jest git majonez, jak to się mówi. O, i nawet zmienili trochę chyba teksturkę kukurydzy, też mnie bardzo cieszy. Kukurydzę możemy z chęcią upiec.
Jest git. I tak samo marchewkę możemy upiec. I jest git. A mamy coś tutaj w skrzynach? Nie mamy. Myślałem, że mamy nasionka w skrzyniach. Niestety nie mamy. Ale co ja mogłem robić? Już chciała postać robić prototyp tych rzeczy. Ja nie chcę, ja chcę stworzyć młotek. Tak, ja chcę stworzyć młotek. Dobra, teraz się zajmiemy sadzeniem tych wszystkich dóbr, które mamy w naszym ekwipunku. Mięsko to dołożymy obok, niech się psuje razem, bo to jest wszystko, to już wszystko się hoduje. Ile też mięso ma? To mięso się niedługo zepsuje, czyli będzie git. Git majonez. Tak fajnie. Oj, to się wszystko ładnie pali. I tak, 10 trawy tutaj mam, czyli będę miał przynajmniej świadomość, że ta trawa będzie już urośnięta, że będzie rosnąć mi w spokoju. Dobra, bo nie widzę za bardzo taki inny, chyba trochę inny ogień teraz jest. Nie wiem, tak mi się wydaje. Szkoda, że mi się cały mur zjarał. Dosłownie. Cały mur, cały mur. Tyle wysiłku. No tyle wysiłku na nic, no właśnie. Widzisz, Willow, może lubisz podpalać, ale wiesz o tym, że podpalanie też ma swoje złe strony. Dobra, znaczy to będzie trudne pytanie, aby mówić jej podpalaczce, że palenie jest złe, więc wiecie. Nie będę tylko bardziej urozmaicać. Teraz wystarczy, że mamy naszą dużą ilość naszej kupy i trzeba teraz wszystko ładnie nawozić, czyli jedna kupa, druga kupa, trzecia kupa, czwarta. No, nie chcę wszystkiego teraz, nie wiem, bo miałem 18, czyli tutaj, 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 tutaj. Nie chcę, no. Jak będę chciał, aby słyszeć cały czas dźwięk kupy, much i tym innych rzeczy, to ją samemu wywalę, a nie ty, Willow. Dobra, to już więcej nie mamy kupy, czyli zostało nam 3 kupy, czyli akurat 15 trawy, czyli jest git majonez. Teraz stworzymy, co będę chciał? Chcę stworzyć młotek w końcu. W końcu chcę stworzyć młotek. Młotek wymaga jeszcze dwie liny. O, tutaj, o, jest więcej rzeczy. A to widzicie, znalazłem już coś, co jest więcej, czyli mamy night light, światło nocy, dosłownie, tak to można przetłumaczyć. No, ja tak tłumaczę, więc gdyby co. Mroczna zbroja, mroczny miecz, wow, wow, wow. Dobra, mroczna aktualizacja, już wiem, jak ją nazwać, to jest mroczna aktualizacja, a pytanie tak, co wymaga bumerang? Bo ja chciałbym go chętnie stworzyć, a nie mogę. Sleep dart, sleep dart też nie chcę, be mine.
A właśnie, muszę nowe zbroje stworzyć. Bumerang wymaga węgiel, pajęczynę i jedną deskę. Ale to można stworzyć kiedy. Zbroję, tak, zbroję muszę nową stworzyć. Już tutaj sami widzieliście, że moja zbroja jest już naprawdę w słabym poziomie, ale co mnie martwi, skończyła nam się lina. Nie lina, tylko rzeczy na linę, trawa. O, kilofa, łyk, kilofek, kilofek, nasz kochany. Nasz mózg rośnie, jest git. I tak mamy piękne, piękne już, piękne, piękne chwile ogólnie w tej grze. Mówiąc szczerze, tak się zastanawiam, czy jeżeli wyjdzie następny sezon, kiedy będę kręcić następny sezon, czy naprawdę nie będę żałować, że ta postać umarła w jakiś tam sposób. Teraz poczekam, aż ta pszczółka pójdzie stąd i sobie weźmiemy chętnie tutaj, weźmiemy aż 4 miody, wow, wow, wow. Ta pszczółka niech sobie ucieka, uciekaj, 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 ja cię nie chcę, ja cię nie chcę. Ha, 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 przechytrzyłem pszczołę. No, Willow, przechytrzyłaś pszczołę, jesteś genialna. Dobra, tak, jeszcze jedno to. I tworzymy młotek. Razor Hammer. Hammer, hammer. No, jest git. Tan, ta, da, dan. Jej, jest git. Mamy młotka, mamy młotek. Jest młotek, jest młotek. Gdzie jest młotek? A gdzie jest młotek? Gdzie jest młotek? A, tutaj. Mogę teraz wszystko ładnie rozwalić. Ciekawe, czy... A nie, bo jeżeli rozwalę to ognisko, to mogę dostać 50% surowców, czyli 6 kamienia. Ja dziękuję. Tak, tutaj mamy jeden śpiwór, mamy jeden jeszcze kamień, ale co możemy stworzyć, co mi się najbardziej przyda? Tak, wędkę, nie wędkę, tylko bird trap. Ona ma aż 4 pajęczyny, ale to też nie... Chwila, 4 pajęczyny, czyli... A mam pomysł, mam pomysł. Będzie git majonez. Bird trap. A klatka dla ptaków co wymaga? A gdzie jest klatka dla ptaków? To jest... Chwila, to nie jest ta zakładka. Pig House, Bird Case. Wymaga 2 nasionka i papirus. Mamy pustynię, czyli no to mamy, wiemy co stworzę już. Stworzymy sobie jedną pułapkę na ptaki. Pułapka dla... O, to co wymaga? No potrzebujesz jedzenia. Niestety Willow, to ciężkie czasy, kryzys w kraju. Kryzys w kraju jest... O, nawet tak samo te pszczoły farby ulepszają. To ja się bardzo cieszę, że takie epickie miejsce znalazłem. Dobra. No to więc Willow wiedz, jest teraz kryzys w kraju u mnie, na tym świecie i ja nie stworzę wszystkiego, co jest jadalne od razu. Bird trap. Pułapka na ptaki wymaga 4 pajęczyny. Dalej fishing rod nie. A to wymaga też, to wymaga tylko 2. Dobra, stworzymy.
I jest git, mamy pułapkę na ptaki. Na ptaki, przyda się, bo będę potrzebować je w najbliższym czasie, od razu ją sobie schowamy. Tak samo to się nam nie przyda i tak samo mi się na razie młotek nie przyda i złoto. I jednej pajęczyny możemy stworzyć sobie bumerang. Co wymaga bumerang? Gdzie jest bumerang? Jeszcze trzeba ściąć sobie jedno drzewo. I ogólnie mówiąc, by się przydało trochę zasadzić tego, bo mamy tutaj bardzo dużo węgla, a drzewa mamy bardzo mało. No ja sobie tutaj stworzyłem niemałym sposobem dużą ilość węgla. Dosłownie. Najgorsze to jeszcze jak drzewiec przyjdzie. Jak drzewiec przyjdzie, to w ogóle tutaj będzie karambuły. To mamy jedną szyszkę, kilku drzewek, niestety bardzo mało. Szkoda, że te szyszki jak się zwyczajnie nie położy, to nie rosną drzewa. Byłoby ciekawe, no to przyznam tak, nie mamy jedzenia. Nie mamy całkowitej ilości jedzenia, w ogóle jedzenia nie mamy. Czyli będę chyba zmuszony zaraz zjeść mandragorę upieczoną, czyli wiecie, to już jest naprawdę krytyczny moment dla mojej postaci, bo no, jedzenia nam brakuje. Jedzenia nam brakuje, co więcej powiem. Brakuje nam jedzenia i jest problem. Tak, co ja tu dalej? Chcę stworzyć bumerang. Tak, co? O, jedną linę trzeba stworzyć. Ja mam patyki, nie mam patyki. Jest jeszcze jedną linę, dobrze. Jedną linę jest. Jest git majonez. I tak, pitchfork. Nie chcę stworzyć pitchforka, nie chcę stworzyć brzytwy, bo to mi się całkowicie nie przyda, ale mówiąc szczerze, czemu by nie stworzyć tego? Czemu by nie stworzyć lazurowych narzędziów? Właśnie, lazurowych narzędziów. Mam taką możliwość, tak, właśnie, mam możliwość stworzenia lazurowych narzędziów. <laughs> Tak, tak mówię śmiesznie. Lazurowych narzędziów. I tak, najpierw stworzymy bumerang. Be mine, fire dart, fire dart. To jednorazówki. Jeszcze jedna deska. Dobrze, jedna deska. Proszę o jedną deskę. I mamy, jest git majonez, mamy bumerang. Ta da da da, mamy bumerang. I zobaczcie, co my tu mamy. A jak to działa, zaraz trzeba zobaczyć. Trzeba potem zaraz zobaczyć. Tym razem musimy niestety zjeść naszą mandragorę. I jeżeli ją zjedliśmy, od razu mamy dzień. To nie ma co. Fajnie, fajnie. Więc to już byłby koniec kolejnego odcinka. Ja już tutaj może jeszcze wytestuję bumerang i zaraz zakończę. I co wiem, muszę go złapać. Tak, mamy coś, co można zabić łatwo, bo przyznam, że bumerang jest dwukrotnie słabszy od naszej włóczni, ale jego bonusem jest to, że jest dystansowy. No, zaraz zobaczymy. To trzeba jakoś złapać, no, łatwo mówić. Jak to ludzie łapią?
O, fajnie, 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 dobra. Podoba mi się to. Mamy broń, którą nie była w ostatniej z aktualizacji. Z jednej z aktualizacji, ale co widzę, bumerang mnie również zranił, czyli znaczy, że bumerang ma nas na kilka hitów. Czyli to jest broń, którą naprawdę trzeba uważać. Dobra, spożyjemy. Skita, jak to fajnie teraz dużo daje. Ciekawe. I no, z trudem to powiem, udało nam się, znaczy nie z trudem, tylko po prostu cieszę się, że udało nam się jakoś zagospodarować tą osadę. Szkoda, że się mury spaliły. To byłby koniec odcinka, chyba nawet 11 albo 10, nie pamiętam już na dosłownie. To pa pa.